Tam, gdzie droga gubi swój kres, a dalej już tylko lasy i lasy, żyją spokojnie jak w niebie ona i on. W dojrzałym wieku oboje mają chatkę maleńką, do ziemi przycupniętą, wiekową jak oni sami. Leśni ludzie, co otwierają swoje skromne podwoje. Anastazja i Henryk. Henryk i Anastazja zapraszają z uśmiechem do sieni o glinianej podłodze, do kuchni wapnem bielonej. Oni sami dla siebie, a z nimi cały ich dobytek. Najważniejsza jest Mućka, główna żywicielka rodziny, holenderka z temperamentem, jak w balecie. Ustawia kopyta, wachlując się wdzięcznie ogonem. Psy za wierną służbę jako pierwsze raczą się jeszcze ciepłym mlekiem.